Dużo huku narobiła informacja, że wojsko chce na terenie jednostki w centrum Krakowa postawić, zbudować magazyn niewybuchów. Mieszkańcy dzielnicy boją się o życie. Chciałbym uspokoić mieszkańców Krakowa. W magazynie mają być niewybuchy i niewypały, a nie wybuchy i wypały. Może zdefiniujmy pokrótce terminy, żeby wiedzieć, co zniszczy okolice w przyszłości. Niewybuch jest to ładunek, który nie wypalił, a nie wypał to ładunek, który <laughs> nie wybuchł. Historycznie rzecz biorąc, krakowianie powinni być przyzwyczajeni do wybuchów. Przecież to właśnie w grodzie Kraka wybuchł kiedyś smok. I miastu nic się nie stało. Co więcej, parę dziewczyn ocalało, a pewien szewc poprawił sobie status społeczny. A naukowiec, jak jemu tam było, Brunon, naukowiec Brunon z Krakowa też lubiał nagromadzić sobie troszkę ładunków wybuchowych. Może wojsko powinno zorganizować pokazy detonacji dla młodzieży zamiast tego magazynu, zainteresować młodzież problemem wybuchów, detonacji, oderwać ją od komputerów. Wojskowi niby uspokajają, że bombowy magazyn będzie tak zbudowany, żeby zminimalizować skutki przyszłego wybuchu. No, z tym, że no nie ukrywajmy, ludzie mają prawo się bać, że jak wybuchnie, to nie tyle skutki zostaną zminimalizowane, co dzielnica, w której mieszkają i w której ma stanąć ten magazyn starych bomb. Czyli w sumie jednak pomysł magazynu niewybuchów w centrum Krakowa czy jakiegokolwiek innego miasta, no to jednak chyba nie wypał.